Wybrałem już zdjęcie i otworzyłem je w Camera Raw i pierwsze, co chciałbym zrobić, to wyrównanie horyzontu, tak żeby był poziomy. Więc zaznaczam narzędzie prostowanie i przeciągam wzdłuż horyzontu taką linię. Tutaj w narzędziu kadrowanie zaznaczyłem sobie proporcję 9 do 16, dlatego od razu to narzędzie też zostało uwzględnione i ten format został zastosowany. Następnie przesunę usuwanie zamglenia w prawo. Suwak światła przesuwam w lewo. Zaznaczam narzędzie stopniowy filtr. Przyciemnimy nim trochę niebo. Ale tutaj ta palma stała się troszkę zbyt ciemna, dlatego suwak cienie przesunę w prawo. Chciałbym zaznaczyć, że nie jest to suwak cienie, który mamy na głównej karcie tutaj Adobe Camera Raw. To on jest dalej na 0, tylko to jest osobny suwak, który jest stosowany dla tego stopniowego filtra. Jeszcze z dołu przeciągnę, żeby przyciemnić troszkę piasek. Teraz wracam do podstawowej karty z ustawieniami. Przesunę może cienie troszkę w prawo, czarne w lewo. Wciskam przycisk Shift i następnie klikam przycisk Otwórz obiekt.
Teraz wciskam Ctrl T, klikam prawym i wybieram perspektywę. Chcę troszkę wyrównać te pionowe linie, które są tutaj, tak żeby trzymały pion. Jeszcze troszkę. Ctrl T, perspektywa. Może było za dużo. OK. Widok dodatki, aby usunąć tą linię pomocniczą. Teraz będę chciał usunąć tą tabliczkę. Wybieram narzędzie pędzel korygujący, tworzę nową pustą warstwę. Zaczynam usuwać tabliczkę. Próbkuję z różnych miejsc. No i wyszło całkiem ładnie. Teraz tworzę warstwę balans kolorów. Wybieram cienie i troszkę ocieplę cienie. Porównamy teraz sobie wersję przed i po. Tak było przed i tak jest po.